szóstego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku, Piotr się kłania z tej strony, witam serdecznie czytelników, widzów, słuchaczy Forex Klubu. Eurodolar dzisiaj, chociażby nawet jednym z powodów jest kwestia tego, jak zachowaliśmy się w dniu wczorajszym, a wszystko w odniesieniu, musimy sobie przypomnieć, wszystko w odniesieniu do tego, gdzie my jesteśmy z perspektywy e, czasu, tak? Biorąc pod uwagę kwestię końcówki e, dwa tysiące szesnastego roku, czy później próby wyjścia górą w maju dwa tysiące siedemnastego roku. To skoro już wiemy, o czym mowa, możemy przejść do ostatnich wydarzeń. Zeszły tydzień to próba przejęcia inicjatywy przez niedźwiedzie, zejście poniżej ostatnich maksów i zejście pod poziom jeden jedenaście, otwarcie sobie furtki w kierunku, w kierunku jeden dziesięć. Końcówka tygodnia, delikatna realizacja zysków i zamknięcie w okolicach, w okolicach tych ostatnich minimów, co mogło sugerować z perspektywy wykresu tygodniowego lekki dolny, dolny cień. Od razu najsłabsze shorty zmuszone do ucieczki w dniu wczorajszym. No i teraz ze względu na kwestie, które mieliśmy w dniu wczorajszym, plus dzisiejsze wczesne godziny azjatyckie, gdzie doszło do poszukania stop lossów powyżej poziomów, o których rozmawialiśmy ostatnim razem, dwanaście piętnaście, dwanaście dwadzieścia pięć, dwanaście pięćdziesiąt. Zaczniemy od sytuacji z perspektywy handlujących na wzrost wartości na eurodolarze. Trzy możliwe scenariusze. Wszystkie są bardzo dobrze widoczne z perspektywy wykresu dziennego. Trochę inaczej będzie to z perspektywy handlujących na spadek wartości eurodolara. W każdym razie handlujący na wzrost wartości eurodolara. Możemy powiedzieć, że to jest ostatnie miejsce, gdzie rynek został zmanipulowany do spodu i mieliśmy jedno wielkie, nic innego, tylko poszukiwanie stop lossów. Jeśli to jest prawda, to rozpiętość z tego dnia, z trzydziestego lipca, jako punkt manipulacyjny w tej chwili powinno teoretycznie stanowić dobrą podpórkę dla kupujących. Mówimy o poziomach jedenaście sześćdziesiąt, jedenaście trzydzieści w ramach tej strefy. Jest druga możliwość, gdzie ewentualnie poziomy związane z otwarciem tygodnia, czyli te minima, a biorąc pod uwagę to, czego świadkami byliśmy w końcówce zeszłego tygodnia i wcześniejszych, wcześniejszej próby ubicia dna na eurodolarze, możemy mówić o ewentualnych poziomach związanych z tak zwanym over-under i w tym wypadku jest to, są to okolice jedenaście dziesięć. Czyli jeśli nie utrzyma się jedenaście sześćdziesiąt, jedenaście trzydzieści, okolice jedenaście dziesięć, pełnej, psychologiczny poziom jeden jedenaście mógłby być tym drugim rozwiązaniem. Jest jeszcze trzeci scenariusz, który jest na czasie z perspektywy chociażby cyklu weekendowego, który sobie rozpoczęliśmy e, tematem związanym ze swing tradingiem, kwestia tak zwanego dokończenia biznesu i to jest bardzo dobrze widoczne z perspektywy e, minimów z trzydziestego pierwszego lipca, minimów z pierwszego sierpnia, gdzie tutaj możli-, rynek wybudował dolny swing, natomiast no, nie jest ten swing zrobiony książkowo i ewentualnie z tej perspektywy w przypadku próby cofnięcia rynek może chcieć dokończyć ten biznes jakimś dolnym spajkiem i później próbować zyskiwać na wartości. jedenaście sześćdziesiąt, jedenaście trzydzieści jako pierwsza strefa związana z manipulacją i to jest według mnie najważniejszy punkt. Nie dopuścić do tego, żeby ta podaż, która tutaj miała miejsce, została zaktywowana ponownie. Później ewentualnie over-under w okolicach jeden jedenaście dziesięć, jeden jedenaście i dokończenie biznesu w okolicach dziesięć sześćdziesiąt czy odrobinę poniżej dziesięć sześćdziesiąt. Tak to jest z perspektywy handlujących na wzrost wartości. Z perspektywy handlujących na spadek wartości godziny azjatyckie przyniosły spenetrowanie jeden dwanaście, piętnaście, dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt, odrzucenie, budowa górnego cienia, zeszliśmy pod poziomy związane z otwarciem dnia. Kwestia mimo wszystko jest dość istotna, bo należy dzień domknąć pod ewentualną spadkową linią trendu. W tym wypadku mówimy o kwestii konieczności zejścia pod poziom jeden dwanaście, jeszcze lepiej zamknięcie dnia poniżej jedenaście dziewięćdziesiąt, wybudowanie górnego cienia, stworzenie, stworzenie negatywnego wrażenia propodażowego wydarze-, wyobrażenia. Tak? Generalnie rzecz biorąc, z tej perspektywy wykresu dziennego to albo jeśli jesteśmy niedźwiedziami, wstrzymujemy się właśnie do końcówki dnia, ok? I jesteśmy bardzo cierpliwi, chcemy domknięcia pod linią trendu, co jednoznacznie mogłoby być jakby wprowadzeniem do i uaktywnieniem tej podaży w okolicach naj-, najbliższych dwanaście, dwanaście, piętnaście. Natomiast fajnie są widoczne trzy poziomy, trzy scenariusze z perspektywy wykresu godzinowego, jeśli chodzi o sprzedających, a mianowicie kwestia tego, w którym miejscu jesteśmy i kwestia wydarzeń z azjatyckich, z azjatyckich godzin, zwłaszcza wybicie, ok, tego popytu, który nas na te maksy wyprowadzał. W związku z tym w ramach tego całego spadku sprawdzam sobie, skąd wybijaliśmy ten popyt, tak? No i widoczna jest tutaj od razu a, to taka delikatna, niewielka zmienność e, z okolic startu sesji w Tokio. Mówimy o okolicach zbliżonych do dwanaście trzydzieści i to będzie pierwsze moje spojrzenie e, w kierunku krótkich pozycji z perspektywy intraday. Drugie spojrzenie to podobnie jak z perspektywy wykresu dziennego, gdzie na dole mówimy o niedokończonym biznesie, no to tutaj w okolicach dwanaście czterdzieści sześć, dwanaście pięćdziesiąt mamy kwestię próby ewentualnego dokończenia biznesu. To jest drugi scenariusz z możliwymi shortami. Trzeci, biorąc pod uwagę że być może, albo inaczej, że wiemy, gdzie są stopy na pewno, biorąc pod uwagę azjatyckie godziny, że być może rynek upomni się o te stopy na zasadzie podwójnego szczytu, w którym ten drugi nadbija ten pierwszy i jest to naj... bardzo często a, tego typu wydarzenia mają miejsce właśnie na przejściu, na przenikaniu się sesji typu zaczynamy Londyn, no to Londyn upomni się po swoje, żeby wyczyścić, mieć z głowy jedną sprawę i obrać przeciwny kierunek. Zresztą bazując na tym, o czym wielokrotnie sobie mówiliśmy, tymczasowy czy w ogóle e, tymczasowa zmiana kierunku, czy w ogóle zmiana trendu e, ma szansę zaistnieć e, najczęściej po poszukaniu stop lossów. To, nad czym warto się jeszcze zastanowić, to kwestia zachowania euro. Czy czasem umocnienie euro nie wiąże się ze zmianą rynkowych reguł gry. Tak? Kiedyś, gdy dolar i stopy procentowe w Stanach Zjednoczonych były wyższe tylko od japońskich, używało się dolara do tego, żeby pożyczało się dolara tanio, żeby kupować waluty, gdzie oprocentowanie jest znacznie wyższe, tak zwany carry trade. Tak? Jak przychodził risk off, no to dolar zyskiwał na wartości, bo wracano do pierwotnych rozwiązań na zasadzie potrzeby oddania taniego pieniądza. Kto wie, czy teraz sytuacja nie zmieni się w ten sam sposób w ramach euro, że to już nie będzie tak, że przy negatywnym sentymencie dolar jest safe haven, tylko będzie trzeba wrócić do waluty, którą tanio pożyczyliśmy, żeby tutaj nie mieć ekspozycji. Do przemyślenia, do przedyskutowania zapraszam na grupę, zapraszam na TradingView. Wszystkiego dobrego, nie dajcie się złapać w pułapkę. Do usłyszenia, zobaczenia, cześć.